Siemanko widzowie, z tej strony Bonnie. Dzisiaj zagramy na Robloxie w gry, które najczęściej eksploitował ten jegomość, czyli c00lkidd. No to pierwsza gra to Work at the Pizza Place, czyli prawdopodobnie grę, którą bardzo często c00lkidd eksploitował. Oto taki jeden atak na tą grę. Jak widzicie, c00lkidd robił tu spory chaos. No wszędzie dawał swoje tekstury, przesuwał mapę. No robił tutaj wielkie, wielkie zamieszanie. No i puszczał tą swoją piosenkę Spooky Scary Skeletons. Dobra widzowie, no to przechodzimy do tej gry w Robloxie. No to jest to całe Natural Disaster Survival. Work at a Pizza Place. Już się mylę, bo no właśnie Work at a Pizza Place też hakował c00lkidd. Dobra, jak widzicie, to jest chyba bardzo podobna mapa jak w Forsaken. Nawet to jest takie miejsce z... no. A nawet sama pizzeria nazywa się Builder Brothers Pizza. Czyli tak jak w grze w Forsakenie. Będziemy może kucharzem. No i dobra, co ja mam tutaj teraz robić? Dobra, wypłacam. No okej. No i co teraz mamy? Dobra, kolejne zarobki. Jest okej, chwila. Co ja mam tu robić? To... Dodajmy może tutaj pepperoni, kiełbaskę i oczywiście ketchup. I oczywiście ketchup. No nie, chwila, to zdejmiemy tost. A już.
To nie ketchup, tylko sos pomidorowy.
Dobra. A to wiele wyjaśnia. No ja nie wiem, czy się nadawałbym na kucharza w tej grze. Ale no, dobra, teraz idziemy przetestować. Bo ogólnie można zawsze zmienić pracę. To też nie... Chwila. Może będę dostawcą pizzy. Dobra. No to co ja tutaj... O. Boże święty. Co tu się stanęło? Co się stanęło z twarzą? To co to? Aha.
No widzowie, no to jest Urga Pizza Place. No kiedyś Kulkid exploitował. No kiedyś exploitował tą grę. Zobaczcie, co robił. Dobra, to tutaj mamy to coś. Dobrze, no to widzowie, no to już mamy pierwszą grę. Przejdźmy do kolejnej. No i dobra, widzowie, to jest ta gra. Tą grę c00lkidd też kiedyś exploitował. Teraz chyba w tą grę gra mniej osób. Kiedyś to chyba grało ich masa. O, i widzowie, to jest... Ała. To jest intro. To jest intro, gdy zabójcą jest c00lkidd z Forsaken. Co nie, widzowie? Nie mówcie mi nawet, że nie. Chwila. No i dobra, to jest Natural Disaster Survival. No i co my tu mamy ciekawego? A tam jest jej teraz już jakaś katastrofa. No ogólnie jest okej. C00lkidd ją kiedyś eksploitował. No ogólnie c00lkidd wiele gier eksploitował, ale my zagramy tylko w te trzy najpopularniejsze. Natural Disaster... Nie wiem, jak to wymówić. Natural... No nie wiem. Dobra. Przetrwaj klęski żywiołowe. Jakoś tak. Lub nie, lepiej. Przetrwaj katastrofy żywiołowe. No już lepiej. No i dobra, no i serio. Poczekaj, nie wiem, czemu to napiszę. Że napiszę po polsku. Tak naprawdę nie pamiętam, bo wtedy mnie nie było, ale tak po prostu napisałem.
c00lkidd, hej, c00lkidd, c00lkidd, c00lkidd!
Nie drzyj się.
Dobra. O, teraz... O! Ej, to... Dobra. Ta gra jest akurat fajna, więc zagramy sobie tutaj kilka rundek. No w sumie, czy jeszcze wróci? Mi się wydaje, że nie. Chociaż kto wie, może... Chociaż może będzie... Ciekawe, co wtedy będzie robił. Dobra, ej, dobra, to nie jest dobre. Boże święty. Ja lubię akurat takie survivalowe gry, no takie jak ta. Tutaj latające obiekty po prostu spadłem, po prostu spadłem. Dobra. No, Forsaken. I kolejna gra to jest Prison Life. Ale jeszcze w nią nie będziemy grali. Ale mówię tylko, że kolejna gra to będzie Prison Life. No bo tą grę też często exploitował c00lkidd. I tam też były chyba duże ataki hakerskie jego. No tak były, bo no, to jedna z najczęściej Workata Pizza Place, Przetrwaj katastrofy żywiołowe, no i Prison Life, to są te gry c00lkidd chyba najczęściej hakował. Oczywiście w Prison Life też sobie zagramy. Ale przed tym też obejrzymy atak hakerski na Prison Life. O, jest tutaj chyba jakiś fan. O, serio? Wow. Po tej katastrofie tak wygląda siedziba Robloxa, czy coś? Mam nadzieję, że napisem c00lkidd c00lkidd się tu nie pojawi. Chociaż byłoby w sumie nie. Pewnie by nam wszystko psuło. Stacja zniszczenia. No dobra. No i dobra, co my tutaj mamy? Ej, czekaj! Zabierz mnie na przejażdżkę życia. O, to ten. Nie pamiętam, jak on miał na imię.
No dobra. No co robimy w tej rundzie? Tyle tyle czego katastrofa żywiołu. Nie. Nie. Erupcja wulkaniczna. Trzyma się z daleka. O. Dobra. No to jest już ostatnia runda. No i sobie zagram Prison Life i koniec odcinka. No nie. Dobra, widzowie, przejdźmy do Prison Life. Z ataków c00lkida na Prison Life. No jak widzicie, tutaj też było zamieszanie. No pewnie wszyscy w szoku. No i się gra ta muzyka. Podłużny c00lkid. No tego, co widzieliście na ścianie. Ale wszędzie, serio, wszędzie tekstury c00lkida. To jest chyba ta gra. To jest chyba najpopularniejsza gra z tych właśnie... Z tych trzech, co zagraliśmy. No to weźmiemy sobie więźnia. No i to jest to całe Prison Life. W ogóle nie przypomina tego, co hakował c00lkid. A, no tak. Bo już c00lkida nie ma. Dobra. Przecież ten wygląda trochę jak c00lkid. Ale nie, to nie jest c00lkid. Czas wolny mamy, czyli że możemy robić co chcemy chyba. Tak to ogarniam. O, przekąski.
Nie wiedziałem, że w więzieniach są automaty z chipsami. Fajnie. Co tu się dzieje? Rozruba. Czyli tak wygląda życie w więzieniu? Dlatego tam nie idę. Ciekawe, czy kulki hakował jailbreak. Chyba? Ale że takie gry więzienne, to chyba wolę jailbreak. Ale Prison Life też chyba się wydaje ciekawe. Po prostu musimy żyć w prisonie, w więzieniu. Więc wyobraźcie sobie, że tak na przykład się zgłosić się na co? Na co się zgłosić? Nie czytałem. No wyobraźcie sobie, że gracie na przykład w to Prison Life, a obiad. A już gracie sobie w Prison Life, no i nagle wbija na przykład kulki, no i sobie wam zabawa. No i na przykład tekstury no i jeszcze coś to zrobili. Daj, wyszli z gry, czy może coś innego.